Każdy z nas może uratować komuś życie. Trzeba być tylko dzielnym i działać należycie. Jeśli ktoś przy tobie przytomność straci, sztuczne oddychanie wykonać należy, nawet przedszkolak to potrafi.
Jak udzielić pierwszej pomocy potrzebującemu, jak wezwać pogotowie, czy jakich środków opatrunkowych użyć do poszczególnych rodzajów ran. Tak szerokim zakresem wiedzy w czwartek piętnastego listopada wykazali się najmłodsi mieszkańcy, a wszystko to podczas siódmej już edycji akcji ratowniczek organizowanej w przedszkolu numer dwa w Kozienicach. Ma ona na celu utrwalenie u najmłodszych umiejętności udzielania pierwszej pomocy i szybkiego reagowania w sytuacjach zagrożenia życia. Zanim jedenaście drużyn z przedszkoli oraz z najmłodszych klas szkół podstawowych zaprezentowało swe umiejętności, zgromadzeni wysłuchali kilku ważnych rad i wskazówek dotyczących podstawowych zasad udzielania pierwszej pomocy. Przekazała je lekarka Marta Świechowska, po czym pałeczkę przejęli najmłodsi ratownicy. Dzieci odpowiadały na zagadki związane z udzielaniem pierwszej pomocy. Mówiły, do czego służą przybory medyczne, układały hasło z rozsypanki oraz specjalne puzzle, a także udzielały pierwszej pomocy poszkodowanym kolegom. Musiały wykazać się wiedzą, jak postępować w różnych sytuacjach, na przykład co zrobić w przypadku złamania ręki czy nogi, krwawienia z nosa, czy jak ułożyć chorego w bezpiecznej pozycji, wezwać pogotowie, opatrzyć skaleczenie głowy lub poparzenie, czy jak odpowiednio spakować apteczkę. Poczynania dzieci związane z udzielaniem pierwszej pomocy z dużym zainteresowaniem oglądali dyrektor Wydziału Polityki Społecznej w Urzędzie Miejskim Lucyna Malec, dyrektor Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu Robert Boryczka, kierownik oddziału rejonowego P C K Anna Puzio, lekarka Marta Świechowska oraz dyrektor przedszkola numer jeden w Kozienicach Stanisława Anna Nowicka. Goście byli pod dużym wrażeniem prezentowanych przez dzieci umiejętności. Gratulacje małym ratownikom przekazała Lucyna Malec. Na zakończenie wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe dyplomy oraz znaczki małego ratownika. Dla biorących udział placówek oświatowych przygotowano też specjalne statuetki. Jak co roku organizatorem tego przedsięwzięcia był Zarząd Rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża oraz Przedszkole numer dwa w Kozienicach. Spotkanie poprowadziły dyrektor placówki, a jednocześnie prezes Zarządu Rejonowego P C K Bogumiła Iskra oraz pani Ewa Traczyk i Edyta Sztyler. Specjalne podziękowania prowadzącym wręczyła kierownik oddziału rejonowego P C K Anna Puzio. W akcji ratowniczek uczestniczyły dzieci z pięciu kozienickich przedszkoli oraz najmłodsi uczniowie z sześciu szkół podstawowych z Bogucina, Wólki Tyrzyńskiej, Kociołek, Janikowa, Stanisławic i P S P numer trzy z Kozienic.